Panie Marszałku, Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Koalicji Obywatelskiej Platforma Obywatelska, Nowoczesna, Inicjatywa Polska i Zieloni do projektu specustawy z druku 1394. Drodzy Państwo, może wiecie, ile osób potrzeba, aby wyciąć 12,5 milionów drzew i zabetonować polski las? Jedna. To minister Michał Kurtyka. Nie szukajcie go na tej sali, bo on na tej sali nie bywa, zwłaszcza żeby dyskutować projekty, które wychodzą z jego ministerstwa. Jak na ironię, to właśnie Ministerstwo Klimatu i Środowiska jest wiodącym w pracach nad projektem, który umożliwi przekształcenie kolejnych 1250 hektarów lasów pod inwestycje. Pod inwestycje takie jak pierwszy polski samochód elektryczny, który będzie, proszę Państwa, tak ekologiczny, jak ekologiczne może być coś, co powstało na zrębie lasu. Żeby była jasność, tak dla inwestycji na Śląsku i na Podkarpaciu. Tak na każde miejsce zlikwidowane w górnictwie i energetyce muszą powstać nowe miejsca pracy w branżach przyszłościowych. Ale nie w taki sposób. Nie wbrew konstytucji, bo przecież ten projekt władzy ustawodawczej przypisuje kompetencje wykonawcze. Nie bez konsultacji społecznych i bez uzgodnień międzyrządowych. Nie na zrębie lasu. Nie wycinając pomniki przyrody i niszcząc gatunki chronione, bo ten projekt wprost na to pozwala. A my będziemy to dziś naprawiać naszymi poprawkami do drugiego czytania. Szanowni Państwo, rok temu w ogniu stanął Biebrzański Park Narodowy. Z powodu suszy nie było wody w kranach w wielu gminach. W tym roku dramatyczna powódź nawiedziła sąsiadów, Niemcy, Belgię, Holandię, teraz Chiny. Wszystkie niosą dramatyczny bilans ofiar i strat. Panie posłanki, panowie posłowie, kryzys klimatyczny już tu jest. Mimo to postanowiliście w tym trudnym czasie procedować taki projekt bez udziału społeczeństwa i bez trybu. To moment, proszę państwa, w którym pośpiech jest wskazany, ale tylko przy sadzeniu nowych lasów i obejmowaniu ochroną istniejących. We wdrażaniu nowej europejskiej strategii leśnej w Polsce. Tymczasem polskiemu rządowi pośpiech towarzyszy w planach kolejnej wycinki. Proszę państwa, wasza kadencja skończy się niedługo, ale kryzys klimatyczny z nami pozostanie. Zanim więc posłanki i posłowie z Prawa i Sprawiedliwości przyłożycie do niego rękę i zagłosujecie za kolejnym projektem, który przyspieszy serię nieszczęść w Polsce, pomyślcie, czy na pewno takiego świata chcecie dla siebie i swoich dzieci.